Cześć, na tym filmie pokażę Ci Renault Espace. Auto oferowane do sprzedaży, świeżo przywiezione z Niemiec. Silnik to dwulitrowa benzyna z turbiną, 170 koni, sześciobiegowa skrzynia manualna. Auto ma 215 tysięcy kilometrów przebiegu. Przebieg jest potwierdzony i udokumentowany. Ostatnie potwierdzenie przebiegu przy 210 tysiącach kilometrów to było rok temu na przeglądzie niemieckim. TIF niemiecki jest ważny jeszcze rok czasu. Auto jest bezwypadkowe. Miało lakierowane tylko dwa elementy. Lewy tylny błotnik oraz lewe tylne drzwi. Natomiast na samochodzie nie ma nigdzie szpachli. Szyby są oryginalne. Jeszcze zweryfikuję przednią szybę, czy ona też jest fabryczna, czy była może zmieniana. Przednia szyba też jest fabryczna z 2005 roku. Reflektory również są oryginalne. Auto na pewno nie ma żadnej wypadkowej przeszłości. Samochód prezentuje się bardzo dobrze, ma jakieś normalne ślady użytkowania, typu ślady po kamieniach na przednim zderzaku czy na masce. Natomiast ogólny stan mechaniczny i wizualny jest bardzo dobry. Pokażę teraz wnętrze samochodu i zobaczymy, jak Espace wygląda w środku. 214 tysięcy kilometrów przebiegu. Poziom oleju prawidłowy. Klasyczne sprawdzenie w renówce. Bardzo dziwne wnętrze, jeżeli ktoś nie miał do czynienia z tym modelem Renault. Mamy tutaj bardzo dużą ilość schowków. Co od razu się rzuca w oczy, to jest brak radia. Nie widać go w przedniej części pojazdu, tam gdzie zazwyczaj jest ono montowane. Radio tutaj znajduje się w tych egzemplarzach, z tego co pamiętam, z tyłu, w boczku. Sześciobiegowa skrzynia manualna. Gałka wygląda bardzo ładnie. Kierownica skórzana nie nosi śladów zużycia. Nie była też wymieniana. Sterowanie klimatyzacją po lewej stronie dla kierowcy i po prawej stronie temperatura dla pasażera.
Auto ma elektrycznie regulowane lusterka, są też elektrycznie składane, wszystkie szyby w prądzie. Tutaj mamy taką klasyczną dziurę po papierosie. Jest to jedyne miejsce, w którym w aucie jest jakieś zniszczenie po papierosach. Fotel kierowcy nosi normalne ślady zużycia, adekwatne do wieku. To jest 2005 rocznik. Natomiast nie jest tutaj jakoś bardzo zużyty. Widać, że po prostu autem jeździła trochę bardziej tęga osoba. Samochód ma 7 foteli. Szyby z tyłu są przyciemnione. Jest Isofix. Tylne fotele są w pełnej skórze. Wnętrze samochodu jak na swój wiek i przebieg wygląda naprawdę bardzo fajnie. Pokażę teraz dokumenty serwisowe pojazdu, książkę, instrukcję obsługi. To jest to ostatnie potwierdzenie przebiegu, o którym mówiłem, 210 tysięcy w czerwcu 2022 roku. TIF niemiecki ważny praktycznie jeszcze rok czasu. Jakieś faktury z bieżących wymian, instrukcje obsługi, książki serwisowe. Dwie karty są do samochodu. Z tej strony wnętrze wygląda również ładnie i przyzwoicie. Samochód jest czysty, pachnący. Karty tutaj leżą, obydwie są sprawne. Nie trzeba ich wkładać do środka, wystarczy je mieć przy sobie. Zaraz tutaj zrobię zbliżenia na jakieś drobne mankamenty wizualne, ponieważ na pewno gdzieś tam się jakieś znajdą. Tutaj klasycznie listwa przy klapie bagażnika ma jakieś tam ślady zużycia. Tu mamy taką większą ryskę na tym błotniku. Ten błotnik i te drzwi były kiedyś w przeszłości lakierowane. Nie było to robione przeze mnie, było to robione w Niemczech. Natomiast tych rys już tak z 3-4 metrów już nie widać.
Przy komplecie foteli jest niezbyt duży bagażnik, natomiast te fotele można bezproblemowo wyjąć. Cała operacja trwa kilka minut, możemy wyjąć wszystkie 5 foteli i otrzymujemy wtedy płaską podłogę. Przejdziemy teraz pod maskę i zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Silnik jest wyłączony, ponieważ mikrofon w moim sprzęcie zniekształca ten dźwięk. Wiele osób pyta, dlaczego tak głośno chodzi. Gwarantuję, że praca tego silnika jest prawidłowa. Nie ma tutaj się do czego przyczepić. Ostatnia wymiana rozrządu, 2016 rok, 156 tysięcy kilometrów. Nie zauważyłem tutaj nigdzie żadnych wycieków. Auto podczas postoju w garażu nie zostawiło po sobie plamy. Akumulator sprawny, samochód po dłuższym postoju odpala bezproblemowo. W lampie mamy tutaj lokatora. O, zdarza się to po prostu z wiekiem parcieją uszczelki. Reflektory są fabryczne. Nie parują, o dziwo, tutaj jak akurat dzisiaj, wczoraj padał deszcz i nie są one zaparowane. Przejdziemy teraz do krótkiego podsumowania samochodu. A więc tak jak wspominałem, Espace jest świeżo przywieziony z Niemiec, przygotowany do rejestracji. Koszt zarejestrowania to 160 zł w Wydziale Komunikacji. Kupujący otrzymuje fakturę VAT marża, nie płaci podatku skarbowego. Auto jest bezwypadkowe, dwa elementy były lakierowane, nie ma nigdzie szpachli. Bardzo dobry stan blacharski, nie znajdziemy tutaj korozji. Doły drzwi bardzo ładne, nadkola w porządku, przednie błotniki plastikowe. Każdy element wyposażenia jest sprawny, klimatyzacja również. Pełna dokumentacja serwisowa, prawdziwy potwierdzony przebieg. Auto posiada jakieś drobne mankamenty wizualne, natomiast mechanicznie jest w bardzo dobrym stanie. O czym zapomniałem, a co jest bardzo ważne. Auto ma nową dwumasę i nowe sprzęgło. Zostało to wymienione przeze mnie po sprowadzeniu, posiadam na to faktury i przekażę kopię faktury kupującemu.
Jeżeli jesteś zainteresowany tym egzemplarzem, zapraszam do kontaktu. Numer telefonu jest podany w opisie. Samochód można obejrzeć w Ostrowcu Świętokrzyskim. Zachęcam do subskrybowania kanału na platformie YouTube oraz do zaobserwowania strony na Facebooku o nazwie GITAUTO. Życzę miłego dnia i pozdrawiam.